Strategia Wizji Zero ma na celu zmniejszenie liczby wypadków w rolnictwie tak, abyśmy ich nie mieli w ogóle. Naszym marzeniem jest to, abyśmy pewnego dnia doczekali czasu, kiedy nie będzie w ogóle wypadków, czyli osiągniemy to wizję zero. Jednym z działań jest Wizja Zero. Niemniej jednak równocześnie są prowadzone działania prewencyjne przez Kasę Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego wśród rolników ubezpieczonych, szkolenia, a w ostatnim czasie właśnie świeżo, bo wczoraj uruchomiliśmy konkurs dla dzieci e-learningowy, uczący bezpieczeństwa na terenach wiejskich. Tak jak w roku ubiegłym nagrodami są hulajnogi i chciałbym zachęcić, jeżeli mogę, poprzez Państwa portal, do udziału w tym konkursie dzieci. Po prostu wypełniamy, wchodzimy na stronę www.krus.gov.pl, tam uzupełniamy e-learning i do 30 września nadsyłamy takie zgłoszenie do Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, a pani prezes dr Aleksandra Hadzik wśród dzieci, które wiedzą najwięcej o bezpieczeństwie, rozlosuje 100 nagród rzeczowych, a będą to hulajnogi. Każde działanie, czy to Wizja Zero i filmy, które pokazują zagrożenia i niebezpieczeństwa na terenie gospodarstwa rolnego, czy szkolenia rolników, czy spotkania nasze na dożynkach, które w tym roku niestety są ograniczone, ma na celu jedno. To, aby naszym rolnikom i osobom związanym z gospodarstwami rolnymi żyło się bezpiecznie, bez wypadków i abyśmy mogli cieszyć się swoim zdrowiem jak najdłużej.